O, okej.
A teraz czekaj, jeszcze pozbieramy tutaj może fanty, bo są...
O, właśnie chcę tutaj poszukać czegoś ciekawego. Też nie wiem, czy tutaj coś jeszcze zostało.
Znaczy, bo my nic tu nie zbieraliśmy.
Skacz! Jej.
A nie, tutaj to już teraz to nic nie ma jakoś. Gdzie ty poszłaś? A, z tyłu jesteś. Luz.
Nie ma tu nic na pewno? No nie ma. Dobra, chodźmy.
O, machine gun, ammo, yeah. Chociaż to ja powinienem biegać z shotgunem, a ty z machine gunem.
Nie, ja nie lubię.
No.
A ty jesteś już tam, kurde, no.
No widzisz.
<laughs> Jest tutaj coś jeszcze dla mnie może jakoś tak fajnie by było. A to po drugiej stronie.
No co tam po drugiej stronie? Ja już zebrałem.
Aha, <laughs> okej. Dobrze wiedzieć.
Mam długą rękę. Lolololo.
A żeby te mięśnie przycisnęły się przez kraty, no to bym się tutaj sprzeczała.
Jestem po prostu elastyczny.
Człowiek guma normalnie. Aha, po co ja tutaj zeszłam, jak tutaj już zebrałeś, no tak.
Ja jestem jak plastelina.
Oczywiście.
Tak.
Ciekawe, ile zdążymy nagrać.
Nie wiem, zobaczymy.
Ej, no jeszcze sporo czasu mamy.
Aha. A, tutaj było, że to jest A nie.
Otwarte?
Myślałem, że to jest to, co jest zamknięte, ale to gdzieś później chyba.
No.
No i tak idzie na wspólne.
<laughs> Dobra. Skopniaka. A, tu są te drzwi.
Coś jeszcze jest? Nie. A. I tutaj ci muszę pomóc.
No, ale to będzie po drugiej stronie. To tutaj nie będę miała jak się dostać, ale zawsze można. Gdzie ty jesteś?
Z tyłu.
Aha.
Dzień dobry. Hopsa.
Ale i tak tutaj jest zamknięte.
No, tutaj, że tylko może się przyjrzeć, czy coś w tym stylu.
O, to przyjrzymy się.
Że tam jest kluczyk.
No, piękny kluczyk. I tak muszę zeskoczyć. Powinieneś mnie złapać, a nie kurde sobie biegasz tam, no.
Oj tam, oj tam.
<laughs> O, babka. Do widzenia. <laughs> A to tylko pieniądze. O. O. Ale to bym chciał. No.
Ale my się przejmujemy tym, co mówią.
No oczywiście. <laughs> Tutaj coś jest może? U. Nie.
Ups, chciałem trafić tego zarażonego, a trafiłem chyba kobietę, którą zaciągał.
Tutaj masz granata, jakbyś chciał.
Ale dobra. Spoko. Grenade.
O Boże! Teleportował się, no!
Oj tam, oj tam.
Czekaj, gdzie to było? A, tutaj jest. O Boże! Ty! Ej! Gdzie ty tam biegasz? Ha. Wow.
Haha.
I co? On jeszcze żyje!
To kurde nieśmiertelny.
Dobra, pomóż mi tutaj przeskoczyć. O, czekaj, tam... Dobra. Tam była jeszcze skrzyneczka, ale dobra.
Jumpuj.
Jak zwykle czarna robota dla mnie.
Wow.
<laughs>
Czarna robota, to ja tutaj zabijam.
Może coś dla mnie jest. U. O, oddam ci ten naboje.
Aha, ja ci potem dam do snajpery, bo... Gdzie to tak drą się?
Okej. Jest jeszcze granat, no ale dobra. Zostawię granat, bo chyba i tak już nie mam miejsca, no. Poczekaj. Dam ci ten naboje. Thank you.
No problem, handel wymienny. Dobra, czekaj chwilkę.
Okej.
Bo ja muszę wydmuchać nos.
<laughs> Okej.
No okej. Wybaczcie, ale musiałem.
A tam są ten, aha, tam będzie ta. Shotgun będzie.
To ja go wezmę, bo ty już masz.
No. <laughs> Co tam robisz?
Strzelam mu w kolano.
Aha. O! Ty. Gdzie? Gdzie z tą butelką? Chciał mnie butelką zaatakować, no. Dobra, popatrzę sobie, jak ty walczysz. <laughs> O, Hanka!
Gdzie?
No Hanki tu są.
A, znaczy to kartony.
No, co myślałeś? Zamknięte?
Zamknięte. Ojejuś.
Aha.
Dziękuję.
Proszę. Czekaj, to te jabłka można. O, można jednak. A to tylko granat.
Pomodory też można.
A to tylko granat, to co tam? To też jest zamknięte? Zamknięte od środka. A niech to.
Leci granat.
Gdzie?
Nie wiem.
O, ale czy to jest otwarte? O.
I umnę sobie. <laughs>
Okej. I gdzie ten shotgun był?
To jest... A, to tam jest taki niebieskie ten kółeczko zaznaczone, to tam powinno być. Kasa. Tam musimy iść, ale... Ja idę na dół, <laughs> bo nie ogarniam.
Ja zaraz do ciebie przyjdę, bo tutaj dwóch napalonych murzynów na mnie wyskoczyło. Tutaj first aid spray, okej.
O, tutaj są drzwi. No.
Czekaj, tam nie gnaj gdzieś, bo ja tego shotguna jeszcze muszę znaleźć.
No dobrze, dobrze. No tutaj jest, tutaj jak zejdziecie, to taki domek tam jest i on tam będzie.
O, złoto zostawiłaś.
Oj, złoto, złoto, ja już mam dużo złota.
No ale trzeba mieć więcej.
A ja powinnam włączyć stoper, żeby sprawdzić, ile nagrywamy, ale jak zwykle zapomniałam.
Oj tam, oj tam.
Dobra, zrobię tu najlepiej kata.
Że niby...
Okej.
Gdzie jest ten shotgun?
Że niby... Chodź tutaj może, co?
No dobra. Shotgun dopiero będzie, tak?
Tak, tam jest takie niebieskie kółeczko.
Nie. A, to teraz ten będzie.
Ha, blondynka farbowana. A zostawmy ją.
Chodź, idziemy oglądać modę na sukces.
<laughs> Może lepiej nie. O, tam jest ten shotgun. Tutaj jest.
Jej.
Kluczyk. Proszę bardzo.
Mój, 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 yeah. Ej, czekaj, to trzeba wyrzucić. Albo...
Ha, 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 ha. <laughs> Co tam wyrzucić może, co? Co wyrzuciłeś?
Nie, użyłem po prostu spraya.
Aha.
Ah!
Jest tu coś ciekawego?
Let's rock.
No bo to może chodźmy do tej baby.
No.
<laughs> Ciekawy filmiczek.
To będzie raczej dosyć łatwe.
No, to będzie łatwe. Ja zawsze na dach wchodzę i zrzucam drabinę.
No ale ty przecież dwa strzały z tych, nawet z pistoletu i będzie leżeć.
No fuck. Jak ty ją obejmujesz! <laughs>
<laughs> I buzi.
Ona może jest twoją fanką.
Mam ładniejsze fanki <laughs>
<laughs>
niż to coś.
O! Gdzie ona? Ale się teleportuje dziwnie. No ja nie mogę ucelować jej głowy. <laughs> Jezus, jak się ona się przewraca. Już? O Jezus, Jezus, nie, nie, nie.
Lolololo.
O!
Lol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 o. Tu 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 tu. Trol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 o.
<laughs> O! La, la, la.
Yeah!
A to tędy musimy iść.
Okej, to już nie.
Tutaj są drzwi, tutaj są drzwi, baby i wszystko.
Czekaj, ja tutaj toczę boje.
Czekaj, bo ja tutaj się bronię. <laughs> A, nie, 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 nie.
Dobrze biegnę do ciebie? Dobrze biegnę do ciebie. Tak, przeładuj. No, super. Ale poleciał, o kurde. Z tyłu.
Gdzie jest tył?
Z tyłu, z tyłu.
O Jezu. Chodź może potem na te drzwi. <laughs>
Spokojnie.
Po co mamy marnować amunicję, no?
No czemu nie? No jest fajnie.
Masz tam do shotguna.
Wiem, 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 tylko muszę zrobić miejsce.
To ja będę pieniądze. <laughs>
Equip. I...
Mogłeś mi ostrzec. <laughs> Bo ja bym wbiegła, ty granat.
Oj tam, sorry.
O, sorry, sorry, sorry.
Sorry, pomodory, oho. Ho.
Ha.
Biegniemy. Wiecie, ja tak się zastanawiam, jak on sobie radzi, niosąc tyle broni.
Ha. No, ja zamiast W to V to wciskam C.
Okej.
<laughs> Szybko nam to zleci.
No, o, tutaj chyba, co to jest, będzie z tym bossem, tym pierwszym? Taka ta palarnia.
No ja nienawidzę tego bossa. Ale chyba to nie tutaj jeszcze.
A, to straszne.
Albo może tu?
Czekaj, to tu się biegnie? Nie, tu się nie biegnie. Tu się biegnie, tu się nie biegnie, tu się biegnie.
Jest tutaj coś? Tutaj niby coś jest. Aha, to chyba na górze jest, dobra.
Bu, aha.
A tutaj? Nie ogarniam. Aha, tu są schody, dobra. Ale może coś tutaj jeszcze jest ciekawego?